Moje nazwisko Tomasz Demski. Przedstawię Państwu wystąpienie poświęcone predykcyjnemu utrzymaniu ruchu. Jestem pracownikiem firmy StatSoft Polska. My pomagamy klientom zaprząc dane do pracy, czyli przejść tą ścieżkę od danych przez wydobycie z nich użytecznej wiedzy do osiągnięcia sukcesu poprzez zastosowanie tych wyników, które uzyskaliśmy. Mówiąc bardziej szczegółowo, zajmujemy się opracowaniem analiz i modeli, dystrybuujemy również narzędzia analityczne, Statistikę, Spotfire, TIBCO Data Virtualization. Budujemy także własne systemy gromadzenia i analiz danych oraz raportowania. Prowadzimy także szkolenia. Nasze doświadczenia to 25 lat pracy dotyczących integracji danych, wizualizacji, klasycznej statystyki, uczenia maszyn dla biznesu, przemysłu, administracji publicznej i nauki. Utrzymanie predykcyjne jest to obsługa wykonywana na podstawie szacowanego stanu urządzenia. Chodzi o to, żebyśmy mogli przewidzieć pewne zdarzenia i podjąć działania wyprzedzające, które zapobiegną awariom, ewentualnie zmniejszą ich konsekwencje. To podejście bazuje na danych, uzyskujemy pewne reguły i wzorce, przetwarzając te dane, stosując wobec nich metody statystyki i uczenia maszynowego. To, co ważne, to uwzględniamy tutaj łączny wpływ wielu zmiennych i zależności nieliniowe. Co daje nam model statystyczny? Otóż daje nam informację, czy wystąpi pewna awaria albo inne niepożądane zdarzenie i kiedy ona wystąpi. Możemy także uzyskać informację o stanie urządzenia, czyli o stopniu jego zużycia. Możemy także oszacować czas użytecznej pracy i w przypadku wystąpienia awarii albo jakiegoś innego zdarzenia przyczynę, dlaczego coś się stało. Jakie to przynosi korzyści? No przede wszystkim podstawowa to jest to, że serwis wykonujemy wtedy, gdy on jest rzeczywiście potrzebny. Nie wymieniamy części urządzeń, które jeszcze by działały, nie serwisujemy sprzętu, który także mógłby spokojnie sobie dalej funkcjonować. Możemy także dokonywać optymalizacji, na przykład jeżeli wiemy, że mamy zaplanowany remont reaktora za miesiąc, a katalizator będzie pracował spokojnie jeszcze 2 miesiące, to możemy na przykład zdecydować, że podniesiemy temperaturę pracy, żeby zwiększyć uzysk, dalej mając pewność, że wszystko będzie w porządku. Chodzi o to po prostu, żeby ten katalizator do końca wykorzystać. Generalnie uzyskujemy dzięki temu niższe koszty i zwiększamy bezpieczeństwo pracy. Oczywiście jest to szeroki temat, taką szerszą, bardziej pogłębioną dyskusję możecie Państwo znaleźć w moim webinarium Predykcyjne utrzymanie ruchu, przegląd podejść strategii, który jest dostępny na naszej stronie internetowej bezpłatnie. Tutaj macie Państwo link do niego, można sobie też tytuł wpisać po prostu do Google'a i znaleźć w ten sposób ten zasób.
Można sobie zawsze postawić pytanie, czy warto wdrażać pewną strategię. Otóż na pewno warto. Ja tutaj przytoczę tylko takie wyniki ostatniego badania National Institute of Standards and Technology. Koszty awarii dla przemysłu amerykańskiego to jest ponad 119 miliardów dolarów, z czego same koszty przestojów to jest nieco ponad 18 miliardów, wadliwe produkty to jest 800 milionów dolarów, a utrata sprzedaży to jest niewiele ponad 100 miliardów dolarów. Oczywiście same koszty finansowe to nie jedyny problem związany z awariami, jest także kwestia bezpieczeństwa ludzi. Te awarie dosyć często wiążą się z obrażeniami czy nawet wypadkami śmiertelnymi. No i w tym badaniu wyszło także, że te firmy, które stosują Predictive Maintenance, mają o 15% mniej przestojów, 87% mniejszy udział defektów i 66% mniejsze zapasy na potrzeby obsługi, czyli te korzyści są ewidentne tutaj. Dlaczego teraz to zagadnienie Predictive Maintenance jest coraz częściej rozważane, coraz częściej jest wdrażana ta strategia? Otóż jest to taka oczywiste zastosowanie digitalizacji przemysłu 4.0 czy przemysłowego internetu rzeczy. Można wręcz powiedzieć, że to jest taki standardowy, typowy projekt na start. W momencie, w którym chcemy wdrażać digitalizację czy zaawansowaną analizę danych w szerszym zakresie w naszym przedsiębiorstwie produkcyjnym. Dzieje się tak dlatego, że te projekty mają uchwytne, rzeczywiste korzyści, są bardzo łatwe do zdefiniowania i jednocześnie wiążą się ze stosunkowo niskimi kosztami, bo bardzo często możemy korzystać z danych, które i tak zbieramy, korzystać z infrastruktury, która i tak istnieje, a ewentualne inwestycje w sprzęt czy w jakieś narzędzia informatyczne są stosunkowo niewielkie. Co ważne, wdrożenie takiego projektu nie wymaga też jakichś zmian strategii przedsiębiorstwa, przejścia na przykład z modelu produkcyjnego na model serwisowy. Kolejna rzecz, która jest tutaj ważna, na którą warto zwrócić uwagę, to są kwestie związane z danymi. W tym momencie praktycznie wszystkie nowoczesne maszyny i urządzenia już zbierają dane o swoim stanie, gromadzą te dane i mogą te dane przesyłać gdzieś dalej, więc możemy je analizować. Jeżeli jest potrzeba zainstalowania czujników, to także to nie wiąże się z jakimś wielkim problemem, czy to technicznym, czy kosztami. No i mamy coraz większą dostępność przesyłania i gromadzenia coraz większej ilości danych. No i po trzecie, w ostatnich latach dokonał się też ogromny rozwój narzędzi analitycznych. Te narzędzia są w stanie przetwarzać coraz większą liczbę danych, coraz dokładniejsze modele tworzyć, przewidywać coraz dokładniej, coraz precyzyjniej i jednocześnie są coraz łatwiejsze w obsłudze i także często coraz tańsze.
Jeżeli mówimy tutaj o podejściach analitycznych, Predictive Maintenance, to jest kilka z nich. I co warto podkreślić, to w zasadzie w każdej sytuacji rzeczywistej jesteśmy w stanie znaleźć odpowiednie podejście, takie, które pozwoli nam rozwiązywać nasze problemy. Na początek może dwa słowa o analizie sekwencji zdarzeń. To jest takie podejście, w którym zbieramy pewne informacje, pewne komunikaty, na przykład systemu automatyki przemysłowej. No i następnie staramy się znaleźć takie ścieżki, które prowadzą do tego niekorzystnego zdarzenia, które chcemy przewidzieć. To oczywiście wiąże się z wykonaniem dosyć złożonej analizy technicznie, z przejrzeniem dużych ilości danych, ale tak jak powiedziałem, są do tego odpowiednie narzędzia. Kolejne podejście polega na wynajdywaniu wzorców, które poprzedzają konkretną awarię. Jest to podejście, to się często określa jako uczenie z nauczycielem. No i tutaj zbieramy dane o występowaniu konkretnego rodzaju awarii, no i badamy także zachowanie urządzenia, żeby znaleźć to zachowanie, które poprzedzało wystąpienie awarii i móc ją przewidzieć. W trzecim podejściu staramy się przewidzieć, jak długo maszyna jeszcze będzie dobrze, prawidłowo pracować, określić sobie ten czas. No i czwarte podejście, takie najbardziej uniwersalne, które można zastosować także w przypadku nowych urządzeń czy urządzeń unikalnych, z którymi się dosyć często spotykamy w przemyśle chemicznym, to jest takie podejście, w którym tworzymy sobie pewien model, pewien wzorzec dobrze działającego urządzenia i następnie badamy, jakie odchylenia od tego wzorca występują. Możemy tutaj na przykład modelować w pewnym sensie odległość obecnego stanu do wzorca i na tej podstawie przewidywać model awarii, czy wykrywać, że coś niedobrego z urządzeniem się dzieje. Jeżeli chodzi o wdrożenie takiego zaawansowanego podejścia do Predictive Maintenance, to warto zwrócić uwagę na takie porady, na takie wskazówki. Pierwsza z nich to jest to, że na początek dobrze jest zacząć od małego, ale bardzo konkretnego projektu. Takiego, w którym mamy dobrze określone zadanie i dobrze określone kryteria sukcesu. To, że warto zacząć od małego projektu, to za tym przemawia to, że chcemy mieć krótki czas wdrożenia, szybko osiągnięte efekty, bo wtedy wszyscy się do tego bardziej przekonują. Przy każdym projekcie, czy małym, czy dużym, trzeba zwrócić dużą uwagę na to, żeby przeprowadzić dokładną analizę inżynierską przed wdrożeniem tego projektu, żeby dokładnie określić zadanie i to określić je nie w kategoriach analizy danych czy parametrów statystycznych modeli, które chcemy uzyskać, ale w kategorii rzeczywistych korzyści i rzeczywistych celów. Należy też zbadać, jakimi danymi dysponujemy, jakich danych byśmy potrzebowali dodatkowo, określić wymogi odnośnie infrastruktury, też zbadać to, co mamy i ewentualnie jakie inwestycje są potrzebne, czy w ogóle są jakieś potrzebne.
No i kolejny punkt to jest dobór odpowiedniej metody analitycznej, na przykład z uwzględnieniem tego, że będziemy chcieli, żeby nasz model był zrozumiały dla człowieka. Kolejny krok to jest rozszerzenie takiego projektu na całe przedsiębiorstwo, włączenie Predictive Maintenance w standardowe procesy w danym przedsiębiorstwie. Jeżeli chcemy praktycznie korzystać z Predictive Maintenance, podobnie jak z innych podejść do analizy danych, to jest ważne, żebyśmy mieli stałe zaangażowanie i stały nadzór nad takimi procesami. Krótko podsumowując, Predictive Maintenance pozwala zoptymalizować obsługę serwisową urządzeń poprzez przewidywanie awarii, przewidywanie, kiedy będzie potrzebny serwis, ale także określanie pewnego stopnia zużycia, który obecnie jest. Pozwala to zmniejszyć koszty, zwiększyć bezpieczeństwo, unikać pewnych niekorzystnych zdarzeń. Jeżeli potrzebujecie Państwo więcej informacji, chętnie odpowiemy na Państwa pytania. Tu jest adres do nas info@statsoft.pl. Dodatkowe informacje można także znaleźć na naszej stronie. Dziękuję Państwu za uwagę.